Wykonam spadochron zrobiony z folii oraz z różnych innych materiałów. Jest on dość prosty, ale podczas zabawy daje mnóstwo frajdy. Potrzebujemy ośmiu różnych sznurków, czy no tutaj w różnych kolorach, ale takiej samej długości. Musi być identyczna długość. Ja przygotowałem w dwóch kolorach, jak widać. Przygotowałem też kółko foliowe. Ono będzie czaszą naszego spadochronu. Potrzebna też jest gumka recepturka, taka gumka recepturka oraz taki haczyk. Gumki recepturki znajdziecie w każdej Biedronce, a haczyk kupiłem w Castoramie za dwa pięćdziesiąt. Teraz przechodzimy do robienia spadochronu. Potrzebne nam jest szesnaście kawałków taśmy, które tutaj przygotowałem. Są przyklejone do stołu na razie. Wtedy bierzemy jeden kawałeczek. Przyklejamy go o w ten, w ten sposób, jak widzicie, żeby po, y, wystawał za niego drugi taki kawałeczek, który by się jakby zmieścił w drugim kawałku taśmy. Przyklejamy go, proszę bardzo, do czaszy. Następnie bierzemy kolejny kawałeczek taśmy i wtedy tą końcówkę, która tutaj została, ten frędzelek, po prostu go zginamy. Trzeba mieć dość zręczne palce, ale w końcu się udaje. Wtedy bierzemy ten kawałek taśmy i przyklejamy ten frędzelek do tamtego kawałka. Tak robimy z każdym sznurkiem. Włącz się nagrywanie, dobra? Włącz nagrywanie, jest włączone. Wyłącz. Ja już ogółem zrobiłem, połączyłem wszystkie linki, pokazałem wam jak będzie. Wtedy tutaj mam akurat kolory, no nie jest obowiązkowo, ale tak, żeby dokładniej wam pokazać, że zrobiłem te kolory. Bierzemy cztery linki. Muszą być koło siebie, czyli nie może być, że tata, ta, tak, ta, tak, tylko muszą być koło siebie. Obierzemy je i łączymy w coś takiego. Wtedy bierzemy je o w ten sposób i wiążemy w taką pętelkę. Tutaj pod koniec.
Proszę, jest taka pętelka tutaj. Jak widzicie, o. Wtedy bierzemy jeszcze drugie cztery linki i wiążemy je w taki sam, taką samą pętelkę ogółem. Wtedy bierzemy dwie pętelki i sprawdzamy, czy nasz spadochron działa. O, działa perfekcyjnie. Sami widzicie. Wtedy jeszcze możemy mocniej zacisnąć, żeby się na sto procent tak trzymało. Bierzemy nożyczki i tutaj jak są takie, o, takie resztki, ich nie ma być, one muszą zniknąć, ponieważ one przeszkadzają. Niestety te linki są strasznie trudne w cięciu. Kurczę. I to samo robimy z drugą. Bierzemy i też przecinamy te resztki, jak widać tutaj. O, tym razem dobrze poszło. Proszę. Jak sami widzicie, mój spadochron działa dobrze. I teraz bierzemy gumkę, naszą gumeczkę z Biedronki. Przekładamy ją przez obie pętelki.
I wtedy ten koniec gumki przekładamy przez ten koniec gumki. Jeżeli utworzyło Wam się takie coś, to dobrze. Ale niestety... Oj, ja tak już nie wiem. Właściwie to najpierw powinniśmy zrobić w ten sposób. Tutaj mamy haczyk z Castoramy i coś takiego. Następnie bierzemy nasze pętelki. Sprawdzamy, czy nie są jakieś poskręcane, czy coś takiego, bo, bo no po prostu nie są ładne, kiedy one są pod, poskręcane. Bierzemy dwie pętelki, przekładamy dwie pętelki, drugi koniec gumki i przekładamy haczyk tutaj przez to. Musi się Wam utworzyć, o, taki oto węzeł. Teraz właściwie już macie dowolność, jak wykorzystacie swój spadochron. Ja Wam pokażę jedno z wykorzystań. Otóż do mojego spadochronu yy, podczepię ludzika Lego. On jest na jakiejś tam lince, no ale dobrze, no to już sobie sami zrobicie. Proszę, podczepię go. Teraz mogę te, mm, tak zrobić. Tak, tak i tak. I patrz, teraz rzucę ludzika i spadochron się otworzy. Widzicie? Tak. Tymczasem pokażę Wam teraz, jeżeli na przykład chcecie przechować ten spadochron, no tak, żeby się nie poplątał czy coś takiego, albo po prostu chcecie go podrzucić bardzo wysoko, to składacie go w ten sposób. Najpierw tak, później jeszcze tak, następnie tak, jeszcze raz na pół i te linki zwijacie w ten sposób. Proszę. I oto macie taki właśnie spadochron. Koniec nagrywania.